Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami po raz kolejny z Czarnogóry. Znajdujemy się w Parku Narodowym Durmitor, a dokładnie w miejscowości Moticzki Gaj. Dzisiaj wybieramy się na wędrówkę na najwyższy szczyt w tej części Bałkanów. Normalnie to mi przypomina Dolomity, to takie słynne trzy szczyty.
Myślę, że wędrówka nie dla wszystkich, zobaczymy, czy dla nas. Okaże się.
No pięćset metrów. Jeden krok w lewo i dobranoc.
Jemy teraz szybko śniadanko. Już i tak jesteśmy spóźnieni, ale to nic. Jemy śniadanko i pijemy kawę, szybko się ogarniamy i jedziemy na szczyt. Teraz jest tak naprawdę spoko, ta pogoda jest taka, wiecie, przyjemna, nie jest ani gorąco, ani zimno, jest tak bardzo rzeźko, ale słońce świeci i jest fajnie, widoczki kozackie. W nocy, w nocy było trochę zimno, ale mieliśmy ten grzejniczek, także on szybko nam ogrzał ten malutki pokoik. No i tak jak mówię, myślę, że w tym, w tych miesiącach, jaki jest teraz miesiąc wrzesień, no, że już we wrześniu to raczej trzeba sobie rezerwować tutaj noclegi w tych terenach górskich z ogrzewaniem, bo można zmarznąć.
Mhm. No jakby nie było ogrzewania, to by było kiepsko.
O nie, to już byśmy, nie wiem co, umarli chyba. No, dziękuję. Jedz, bo ci wystygnie.
Dotarliśmy już na parking przy przełęczy Sedlo, czyli na popularne siodło. Plecaki mamy już spakowane. Zabraliśmy ze sobą dzisiaj cztery litry wody, bo jest, jest prognoza taka, że może być dość gorąco, ciepło. I jest już ciepło, jest godzina, nie wiem która, dziewiąta, może trzydzieści, coś takiego, już sprawdzę. Nie, jest równa dziewiąta, więc brawo dla nas, że zebraliśmy się dość wcześnie, chociaż i tak planowaliśmy wyruszyć mniej więcej o godzinie ósmej. Ale zobaczcie już te piękne widoczki. Sztosik. Przedstawiam Wam cel naszej dzisiejszej wędrówki, czyli góra Bobotov Kuk. Jest to najwyższy szczyt w Parku Narodowym Durmitor i wznosi się on na dwa tysiące pięćset dwadzieścia trzy metry. I co bardzo ciekawe, do niedawna był on jeszcze na, był on jeszcze uznawany za najwyższy szczyt w całej Czarnogórze. Teraz to się zmieniło, nie wiem, czy nowa y, góra wyrosła, czy po prostu dokonano prawidłowych pomiarów, ale okazuje się, że na granicy, że na granicy z Macedonią, nie, nie z Macedonią, na granicy z Albanią znajduje się wyższa góra i to właśnie ona od teraz jest, nie od teraz, od jakiegoś już czasu jest najwyższym szczytem w Czarnogórze i to właśnie ona zaliczana jest do korony gór Europy. A szkoda, bo liczyliśmy po cichu, że uda nam się zdobyć najwyższy szczyt Czarnogóry, bo coś, co jest też bardzo, bardzo ciekawe i, i zarazem bardzo dziwne, na YouTubie jest mnóstwo filmików z dokładnie z tej wędrówki nazwanych właśnie Zdobyliśmy najwyższy szczyt Czarnogóry, czy zdobyłem, czy zdobyłam.
Dziwna sprawa.
Trasa, jeśli zaczyna się stąd, czyli z tego parkingu, nie z samego dołu, to trasa na szczyt trwa około trzech godzin, ale ponoć na górze robi się nieciekawie i no niebezpiecznie, także myślę, że wędrówka nie dla wszystkich, zobaczymy, czy dla nas.
Ciekawie, ale niebezpiecznie.
Okaże się.
No to maszeruj. Zobaczcie, proszę Państwa, jak tutaj prowadzi ta trasa. Milena idzie tutaj ścieżką. Tam, o gdzieś tutaj, idzie się już wzdłuż góry. I tutaj rozpoczyna się prawdziwa zabawa. Pewnie dotrzemy tam za mniej więcej dwie, dwie i pół godzinki. Tak jak Milena powiedziała przed chwilą, zdecydowanie ta wędrówka nie jest dla każdego. Jeśli ktoś nie ma jakiegoś doświadczenia w takich wyższych górach, no to są tutaj łatwiejsze trasy. Tutaj Wam napiszę, co można alternatywnie zdobyć, bo to jest też inny szlak, który rozważaliśmy. A jeśli chodzi o nas, to my mamy już na koncie kilka ponad dwutysięczników. Mamy dwa, prawie czterotysięczniki, bo zdobyliśmy Acatenango w Gwatemali trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt sześć metrów. Zdobyliśmy Rinjani w Indonezji na Lomboku trzy tysiące siedemset dwadzieścia sześć metrów. Także myślę, że jest to i tak bardzo, bardzo takie trudne wyzwanie dla nas, ale nie będziemy się poddawać i spróbujemy tam wejść na samą górę, bo widoczki są kapitalne. Co jest bardzo fajne, szlak oznaczony jest takimi czerwonymi kółeczkami, także myślę, że ciężko będzie się zgubić. Mamy do tego jeszcze nawigację G P X Viver w takiej aplikacji, no i będziemy podążać za szlakiem. No i mamy pierwsze takie poważne podejście, gdzie trochę się trzeba przytrzymać liny, ale Milena świetnie sobie radzi. Dobra robota! A dalej to wygląda tak. Tutaj cały czas mamy linę, tam idzie Milena, a tutaj jest przepaść ze sto metrów w dół. Jakiś tam kawałek już wyszliśmy. Jest bardzo fajna pogoda. W cieniu jest zimno, ale jest echo straszne, a w słońcu jest gorąco, co zresztą jest, jest taką rzeczą oczywistą, ale wydaje mi się, że tutaj dosłownie dziesięć metrów stąd, jak już wyjdziemy za krawędź, to będzie widoczny yy, nasz ten bobek, na którego idziemy.
A w słońcu gorąco.
Bo ja mówiłem wcześniej mylnie, że to jest ten tutaj u góry, ale ja bym chciał, żeby on był, bo by było krócej, ale myślę, że jeszcze, jeszcze, jeszcze będziemy sobie szli. Zobaczcie te szczyty. Normalnie to mi przypomina Dolomity, te takie słynne trzy szczyty. Nie wiem, jak one się tam nazywają, ale no pięknie to wygląda.
A Milena sobie maszeruje tam. Powoli, powoli do celu. Ludzi jest dzisiaj, no troszkę, troszkę na szlaku. Przed nami cztery osoby szły, za nami też idą cztery osoby i powoli sobie zmierzamy. Zobaczcie, jak wygląda profil trasy. Mamy tutaj na początku takie podejście, które jest prawie za nami. Później mamy takie delikatne zejście, lekkie podejście, zejście i atak szczytowy. Hardkorowy atak. Nie chcę zapeszać, ale gdzieś tam już znajduje się szczyt, do którego zmierzamy, ale niestety nie widać ludzi w wyższych partiach. Są tutaj na dole, ale nie widzę, żeby ktoś się wspinał gdzieś do góry i faktycznie wygląda, jeżeli to jest na przykład ten tutaj, no to faktycznie lekko to nie wygląda. Ale zdecydowanie jest już na szlaku znacznie więcej ludzi, bo przed chwilą wyprzedziła nas jakaś grupa dziesięcioosobowa. Z tyłu też dość sporo ludzi idzie i nawet słyszałem gdzieś Polaków. Także wydaje mi się, że też ktoś z naszych tutaj idzie. Ogólnie teraz jesteśmy w tym etapie, że schodzimy delikatnie w dół. I taka wędróweczka to mi się podoba, bo się człowiek nie męczy, nogi się nie męczą. Jest świetnie. No ale trzeba sobie stawiać ambitne wyzwania, tak jak tutaj ta góra podobno nie jest łatwa, ale na pewno się nie poddamy i będziemy powolutku, powolutku wspinać się do celu. Zobaczcie, jaka tutaj nam sarenka się pojawiła w oddali. Dobrze, że mam drugi obiektyw. To można przybliżyć i ją zobaczyć. Sarna czy tam jeleń jak nic. Wygląda na to, jakby szczyt był przed nami.
Kto?
No, Bobek. Teraz tutaj musimy zejść, zejść tam na dół. Tam daleko widać ludzi. Tam mamy takie jeziorko i później z powrotem do góry. Dochodzimy do tego górskiego jeziorka. Woda ma naprawdę świetny kolor. Zrobimy sobie krótką przerwę i tam już się zaczyna podejście.
Ostra jazda.
Ostra jazda. Kolejka na wejściu, ale powoli. Pierwsze takie poważne podejście za nami. Ja musiałem przerzucić się na kamerkę GoPro, bo z wielką kamerą nie będę latał, bo trzeba sobie, trzeba się wspomagać rękoma. I do szczytu mamy półtora godziny.
Właśnie jesteśmy na wysokości dwa tysiące sto trzydzieści siedem metrów. No to się zbliżamy powolutku. dwa tysiące dwieście metrów, kolejne sto przewyższenia zdobyte. Wcale nie jest tak źle, jak to wyglądało z dołu. A zobaczcie ten widoczek. Wow. Za nami znajduje się już cel naszej dzisiejszej wędrówki. Zostało nam może dwadzieścia minut, trzydzieści. Milena, jak się idzie?
Dobrze.
Dobrze? Nie było tak źle, jak wyglądało to z dołu. Przyjemnie, powoli zdobywaliśmy kolejne metry. Robi robotę, co?
No. Ładnie, naprawdę. Mega, mega sztos.
Końcówka trasy wygląda tak, że idziemy takim zboczem, a tutaj w dół no pięćset metrów. Jeden krok w lewo i dobranoc. Ale nie, idziemy sobie powolutku, powolutku, aż dojdziemy. Tam już gdzieś widać. Ostatnie metry. Tam już są ludzie. Ostatnie metry.
Misliš da ti je žarko da ne iščešeš dolje? Zagrijat ćeš se, ne treba ti.
Mamy to. Polska górą. No to proszę Państwa, mamy to. Najwyższy szczyt w Parku Narodowym Durmitor w Czarnogórze i zasłużone kanapeczki z humusem. Jestem tak głodny, że normalnie mi burczy.
Mhm.
Cztery godziny ponad tutaj szliśmy i nie robiliśmy żadnej przerwy na jedzenie. No tam jedną brzoskwinię sobie zjedliśmy.
Jak siedzieliśmy tam u góry, to już myślałem sobie, ja p... nie, nie, nie zejdę, nie schodzę, tak mi się nogi trzęsły. Ale to chyba ze zmęczenia. Teraz już jest spoko, bo zeszliśmy ten najgorszy, najtrudniejszy fragment i teraz jest już spoko.
Teraz już można.
Teraz już z górki. Nie, jeszcze jest raz pod górkę.
No, kawałek. Ale nie, powiem wam, że nie było tragedii. Myślałam, że będzie ciężej. Nie jest oczywiście to gubałówka, <laughs> ale jest.
Ekspozycja jest duża, zwłaszcza jak się tutaj idzie łańcuchami, to teraz, zresztą teraz wam to pokażemy, jak
Może jak ktoś ma lęk wysokości, to raczej bym się tu nie pchała, bo idzie się wzdłuż takiej krawędzi, ale ogólnie było naprawdę spoko. Jest to trochę wymagające, ale jak ktoś trochę hajkuje, no to da radę z palcem, nie powiem gdzie.
w nosie.
Żebyś mi nie wleciał, bo ja cię nieść na dół nie będę. Jak zlecisz, to koniec. Patryk, będzie suchar.
No, co tam? Dawaj.
<laughs> Musisz, musisz, yy, musisz da- dać mi odpowiedź.
Ja lubię suchary. No dobra. A szykować już wodę?
<laughs> Nie. Gotowy jesteś?
No jestem gotowy, dawaj.
Ile żyje robak wędkarza? No?
Dwa lata.
Nie, dwa dni z hakiem.
No, dość śmieszne.
<laughs> Nie?
Dość śmieszne. Nawet nie, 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 takie, nie takie złe.
Ostatnio miała miejsce tutaj taka dziwna akcja, bo na górze są psy. I e, jakiś czas temu właśnie też był jeden pies u góry, ale e, miał złamaną nogę i nie mógł zejść. I widzieliśmy filmik, jak ziomek, youtuber, był tam na szczycie i był ten pies jeszcze normalnie cały zdrowy, bez połamanej nogi. A teraz trafiłam na taką rolkę, gdzie para właśnie, chyba z Belgii oni byli, znaleźli tego psa i już miał nogę połamaną. Okazało się, musieli w ogóle go znosić, a to nie takie hop siup, także zostawili go tam na jedną noc jeszcze, później po niego wrócili z jakimś ziomkiem, znosili go w worku i w ogóle, w ogóle fajnie, że się udało go znieść.
No i y, okazało się, że ten pies miał postrzeloną nogę. Tam na czubku na górze ktoś go postrzelił, bo robili zdjęcie, prześwietlenie, no i tam właśnie był jeszcze, um, co?
Odłamek?
Odłamek właśnie. <coughs> I w ogóle nie wiadomo, jak to się stało, no bo o, jaki piękny pies tu idzie właśnie. I ten. I nie wiem, co chciałam powiedzieć.
Żeby karmę ludzie zabierali, chodzą.
No właśnie, jak tutaj będziecie szli, to weźcie woreczek karmy, bo tam są zawsze na szczycie głodne psy. No i jak są zdrowe, to one sobie wejdą, zejdą, ale jak ktoś się postrzeli na szczycie góry, no to już jest problem, bo taki pies nie zejdzie.
Jeszcze jakieś dwie godzinki temu byliśmy, oj, gdzie tu mój palec jest? O tutaj, na samym szczycie. No, z dwie godziny już minęły. No. Ale te góry wyglądają naprawdę mega. Z jednej strony ta, na którą się wspinaliśmy, tutaj kolejna. Hit, co? Droga P czternaście rozpoczyna się od razu z grubej rury, konkretnymi widoczkami. Milena śmiała, a teraz jest pod naszym tym.
Że Czarnogóra i wiecie co, jest po prostu przepięknie, to jest jakiś inny wymiar, te góry tutaj to rozwalają po prostu mózg.
Do zobaczenia wkrótce. Na razie.